Laudetur Jezus Chrystus. Przypuszczam, że każdy, kto kliknął tę miniaturkę od filmu, zapewne słyszał już i widział zdjęcia z tej sławnej, czy też raczej niesławnej mszy, którą pewien włoski ksiądz odprawił w morzu. I no, przyznam, że oczywiście moje pierwsze odczucie pewnie było takie jak większości z Państwa, czyli że jest to po prostu kompletna żenada.
Shame. Shame. Shame.
Ale w drugim momencie muszę przyznać, że się zaczęłam zastanawiać, czy rzeczywiście na pewno ta msza święta była ważna. I dlatego pomyślałam, że warto zrobić katechezę o ważności bądź nieważności Najświętszego Sakramentu Eucharystii. Bo wydaje się, że jest to bardzo prosta kwestia, a niekoniecznie tak jest. Na wstępie jednak od razu zaznaczę, że nie będę podważać, bo nie ma powodu, samego nowego rytu mszy świętej, bo niewątpliwie ta msza jest mszą ważną. Natomiast wyjątkowo łatwo może być mszą nieważną i tu tkwi problem. Większość wiernych, którzy co nieco wiedzą na temat sakramentologii, oczywiście od razu powie, że liczy się materia i forma. I to jest jedno z tych uproszczeń, bo są to kwestie troszkę bardziej złożone. Jest w tym jeszcze jeden faktor, o którym za chwilę powiem. Ale zacznijmy od tej materii i formy. Na pierwszy ogień idzie materia. W katechizmie kardynała Gasparriego czytamy następująco w punkcie 382. Materią zdatną do sporządzenia Najświętszej Eucharystii jest chleb pszenny i wino z winorośli. Tu wydaje się, że kwestia jest prosta, tak? Poza jakimiś bardzo grubymi, głupimi nadużyciami, typu próbami, nie wiem, konsekrowania ciastek, co już się zdarzało w wielu miejscach, na szczęście na razie nie w Polsce. To oczywiście mamy hostie i komunikanty, ale tu trzeba zaznaczyć, że tu się już zdarzały, przynajmniej na zachodzie słyszałam o problemach polegających na tym, że ktoś nie zachowywał tego, że to powinno być po prostu pszenna mąka i woda i nic innego nie powinno być użyte i na przykład dodawał jakieś substancje, które miały spowodować, że na przykład komunikanty nie będą się za bardzo kruszyły. Ja nie chcę tu wchodzić w szczegóły, tak, bo jakieś tam detale, bo można to uzyskać naturalnie, ale powiedzmy, że zdarzało się, że czegoś dodawano. To jest niedozwolone. Tak samo mogła zostać użyta zanieczyszczona mąka. Przez stulecia tego rodzaju, prawda, wytwarzaniem rzeczy związanych z liturgią zajmowały się zakony i wtedy to było pod pełną kontrolą. Dzisiaj już de facto nie jest.
Nie będę, tak jak mówię, już wchodzić w dalsze szczegóły. Druga rzecz to oczywiście wino. I tu znowu często kapłani nie kupują wina mszalnego, tylko jakieś takie właśnie wino w markecie. Ono powinno być zwykłym winem gronowym. I na czym polega problem? Bo to wcale nie jest tak, że koniecznie ono musi mieć jakiś certyfikat czy biskupa diecezji, czy episkopatu danego kraju. Dzisiaj bardzo wiele win ma różnego rodzaju dodatki, jakieś takie czy smakowe, czy poprawiające, czy zmieniające kolor. Są nawet takie wina, które mają konserwanty. Dlatego trzeba być bardzo ostrożnym, bo tego rodzaju wino po prostu się do zastosowania liturgicznego w ogóle nie nadaje. Ale tu powiedzmy już zamknijmy tą sprawę materii i przejdźmy do formy. Katechizm kardynała Gaspariego, punkt 383. Słowami potrzebnymi do sporządzenia Eucharystii są te same, które wymówił Chrystus Pan przy ostatniej wieczerzy nad chlebem i winem, a które powtarza we mszy świętej kapłan w zastępstwie Chrystusa. I tu zaczynają się problemy, ponieważ oczywiście ryt nowej mszy świętej został znacząco zmodyfikowany i no w tym oczywiście właściwie uległa modyfikacji większość modlitw. Sporo zostało po prostu zwyczajnie wyrzuconych. Ale zarówno ta sfera dotycząca gestów, jak i treść jest naprawdę radykalnie zmieniona. No, taka prosta rzecz, która dla nas wszystkich jest oczywista. Kiedyś ksiądz bez ornatu w ogóle nie mógłby wyjść sprawować mszy świętej. W roku 1969 miała miejsce tak zwana interwencja Ottavianiego, ja już o tym mówiłam. I tu a propos formy, tak? On już w roku 69, parę miesięcy przed wprowadzeniem reformy liturgicznej Pawła VI, ostrzegał właśnie, że mogą być problemy z tą stroną związaną z formą. Ja już wcześniej o tym dokumencie mówiłam, będzie oczywiście odnośnik w opisie filmu i będzie też dokumentacja z tego dzisiejszego filmu, wszystkie cytaty. A teraz przejdźmy do tego fragmentu od kardynała Ottavianiego, który się właśnie tyczy formy. Dawna formuła konsekracji była ściśle sakramentalna, nie zaś wyłącznie narratywna. Anamneza, to ile razy czynić będziecie, na moją pamiątkę czyńcie, odnosi się ona nie tylko do prostej pamiątki osoby Chrystusa albo ostatniej wieczerzy, ale każe pamiętać to, co uczynił i sposób, w jaki to uczynił. Odnosi się do działającego Chrystusa, nie zaś do jego pamiątki czy wydarzenia z przeszłości. Zastąpienie w novus ordo dawnej formuły przez Pawłową, to czyńcie na moją pamiątkę, która codziennie będzie rozbrzmiewać w językach narodowych, spowoduje niechybnie u słuchających przeniesienie nacisku na pamiątkę Chrystusa jako cel akcji Eucharystii, podczas gdy jest ona jej źródłem.
Idea pamiątki bądź wspomnienia niezadługo zajmie miejsce pojęcia rzeczywistej akcji sakramentalnej. A więc zobaczmy, jak bardzo to jest złożone. I tutaj jeszcze na dodatek to jest opisane z założeniem, że celebrans ściśle trzyma się tego nowego rytuału. Bo już oczywiście nie wchodzimy w takie detale jak, prawda, różnego rodzaju modyfikacje, jakich dzisiaj księża chętnie dokonują. Jest to więc, jak widzimy, kwestia dużo bardziej złożona niż może się wydawać i zmiany poszły naprawdę niezwykle głęboko, czego ludzie nie są świadomi. Właśnie stąd jest to powtarzanie, że no jeśli jest materia i forma, to wszystko jest w porządku. Niekoniecznie. A teraz trzeci faktor, na który zwraca uwagę kardynał Ottaviani i inni autorzy tego dokumentu. To jest intencja kapłana. Znajduje się to na końcu dokumentu w przypisach. Przypis 15. Słowa konsekracji, takie jakie widnieją w kontekście novus ordo, mogą być ważne na mocy intencji celebransa. Mogą jednak i nie być, ponieważ ich ważność nie wynika z mocy samej formuły sakramentalnej lub ściślej ze znaczenia, jakie miały w dawnym mszale. Czy księża już w niedalekiej przyszłości, pozbawieni tradycyjnej formacji, którzy zdadzą się na novus ordo, aby czynić to, co czyni Kościół, będą zdolni ważnie konsekrować Eucharystię? Można słusznie powątpiewać. Dawniej nie było wyboru. To wszystko było w modlitwach, które zostały pousuwane. I tak, przeciętny wierny ma szansę w swoim życiu naprawdę zaliczyć całkiem sporo nieważnych mszy świętych. No i teraz wracając do tego oryginalnego przykładu, tak, czyli do tego obrazu, który umieściłam na początku. No ja nie wierzę w to, że celebrans, nazwijmy go tak grzecznościowo, wstępujący w majtasach do morza i stojący przy materacu, on w swojej świadomości miał to, że teraz będzie uobecniać ofiarę krzyżową Pana Jezusa Chrystusa. No to jest po prostu niemożliwe. Zachęcam szanownych do tego, żeby sięgnąć do tych wszystkich fragmentów i zgłębić temat. Tymczasem dziękuję za obejrzenie tej katechezy. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.